Zadzwoniła do mnie zaprzyjaźniona pani z warzywniaka, że u nich pod sklepem od rana ponoć taki gołąbek pod schodami siedzi, maluteńki, z gniazdka wypadł, tam jest gniazdo takie. Także odebrałam gołąbka, tu już pudełeczko szykuję, zaraz jeszcze wymuszczę ręczniczkiem. No i dzwonimy po ekopatrol. Gołąbek przede wszystkim musi się ogrzać. Gołąbeczek wygląda tak, jest bardzo osłabiony i teraz ważne, żeby go ogrzać. Bo nawet nie chciał kropelki wody na dziobka, nawet nie otwierał, żeby pić. Może być bardzo głodny. Ja zaraz szybciutko zadzwonię po ekopatrol. Mam nadzieję, że szybko przyjadą, bo sama dzisiaj nie mam możliwości podwieźć, a może się okaże, że są gdzieś w pobliżu. Gołąbeczek został odebrany przez Ekopatrol e, dokładnie dwie godziny po tym, jak e, został mi przekazany pod warzywniakiem. Tu jest pobojowisko, bo ja sianko mu tam podkładałam, robiłam na szybko dziurki w pudle, zanim e, go zapakowałam. Oczywiście warto zawsze mieć takie gotowe pudełko z dziurkami, e, to wtedy odchodzi stres, że tu w jednej ręce gołąb, a w drugiej <laughs> jakieś narzędzie do robienia dziurek. Gołąbeczek przez ten czas oczekiwania na ekopatrol przesiedział sobie przy kaloryferze, miał tam wsadzony termoforek, taki z takiej buteleczki o tego typu. Buteleczka oczywiście była napełniona ciepłą wodą, nie gorącą, ale ciepłą i była zawinięta w papier, w ręcznik papierowy, żeby gołąbeczek się tam no, nie poparzył, ale żeby miał ciepło i bezpiecznie nawet gdyby dotknął. Było zrobione tak, żeby ona się nie turlała, ale oczywiście w momencie przekazania ekopatrolowi ja wyjęłam tą buteleczkę, bo w transporcie różne rzeczy mogą się dziać, także trzeba też tutaj uważać, no i pamiętać, bo to jednak są emocje przy takich akcjach ratunkowych. Jeśli ktoś <laughs> nie zajmuje się tym na co dzień, to zawsze jest to jakieś tam przeżycie. No słuchajcie, na dworze pogoda to po prostu masakra. Leje, zimno, także no, brawa dla pani Justynki za czujność, za to, że wezwała pomoc. No w tym przypadku do mnie zadzwoniła, ale ja powiedziałam, że zawsze warto dzwonić na Straż Miejską i prosić o ekopatrol, opisać sytuację. Oni już wiedzą dobrze, co mają robić. Ewentualnie, jeżeli W waszej okolicy akurat Straż Miejska tak no niekoniecznie może ma możliwość odwiezienia do jakiegoś zaufanego ośrodka rehabilitacji dzikich zwierząt, to jest też organizacja zwana Groszętnik, która ma swoich wolontariuszy w całej Polsce, w coraz większej ilości miast i oni bardzo chętnie pomagają gołąbkom. To jest ich jakby taki cel statutowy, także też zachęcam do odwiedzenia strony Groszętnika, do spisania sobie numerów wolontariuszy z waszej okolicy lub z miast, do których będziecie się udawać może podczas wakacji czy służbowo. No warto wiedzieć, że potem jak się trafi jakiś pierzasty pacjent, to żeby w popłochu nie szukać, albo co gorszego nie zostawić bez pomocy, tylko już dzwonić tam, gdzie trzeba. Także gołąbek już jest w drodze do ptasiego azylu. Pani z Ekopatrolu zapewniła, że zostanie tam odchowany, gdyż z wielkim powodzeniem gołąbki są tam odchowywane i wypuszczane są na wolność, gdy są do tego w pełni zdolne i silne i są przywracane naturze. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy pomagają gołąbkom i oczywiście wszystkiemu, co żyje. Trzymajcie się, kochani.